Dzień dobry, dzień dobry. Ja właśnie zrobiłam ciasto na pizzę i to jest ten standardowy przepis. Proszę bardzo, ciasto na pizzę, bo tych przepisów tutaj pizzowych, że tak powiem, jest mnóstwo. Ja korzystam zawsze z tego. No i będzie zużywanie wszystkiego, co zalega w lodówce. Mam i ser otwarty, jakiś tam mozzarella bodajże, mam pomidorki koktajlowe, więc naprawdę wędlinę też jakąś mam, tak więc wszystko to, co już, wiecie, trzeba wykorzystać, to pójdzie na pizzę. I voilà. I jestem, kochani, i ja mam dzisiaj w ogóle takie fajne, długie popołudnie. Szybciej wróciłam z pracy, dlatego że zanosiłam do szkoły, nowej szkoły Nadusi dokumenty te takie rekrutacyjne. I po prostu, wiecie, chciałam zdążyć, nie chciałam też czekać na ostatni gwizdek. Ta rekrutacja tak naprawdę trwa drugi dzień. I stwierdziłam właśnie, wiecie, że to najlepiej zrobić na początku, gdyby coś tam jeszcze się nie zgadzało, gdyby coś trzeba było poprawić, to jeszcze jest ten czas. Także, no fajnie, tak normalnie, słuchajcie, to jeszcze chyba godzinę. No, prawie byłabym w pracy, a tak, proszę bardzo, jestem w domu, mogę działać. Właśnie wstawiłam pościel do prania. Tutaj Thermomix uruchomię, niech się myje. No i tak jak mówię, jeszcze mi się chce, jeszcze zrobię tą pizzę, bo przypuszczam, że gdybym skończyła o normalnej porze, to połowy z tych rzeczy <laughs> już bym nie miała siły robić. Zaraz biorę się za składanie tego, co wyschło. Jest Nadusia. Co ty zjadłaś na obiadek?
Pierogi.
Pierogi, tak jest. Pierogi zjedzone. Teraz troszkę bajki, tak? Tutaj już uruchomione były klocki. Tak więc Nadusia szaleje dzisiaj, co?
Pary chata wolna!
<laughs>
No co?
No nic.
Wolna chata!
No, także kochani, takie popołudnie. A w drodze z przedszkola Nadusia zobaczyła stokrotki, jakieś różne takie kwiatuszki, więc zrobiła bukiecik <laughs> i to jest jedyny sensowny wazonik na ten bukiet, także mamy wiosnę. Mamy wiosnę, moi drodzy, chociaż mogłoby być jeszcze troszkę cieplej. Zrobiłam w międzyczasie owsiankę, będzie na jutro na śniadanie do pracy. Wkroję rano tylko banana, dodam masło orzechowe i będzie super. A teraz biorę się za naleśniki. Moje dziecko mnie poprosiło, że na kolację ma takie właśnie życzenie, czyli naleśniki czas start.
Kochani, przyszedł mój prezent urodzinowy. To jest prezent od Angeliki. My zawsze, co roku robimy sobie właśnie urodzinowe prezenty. Kanał Angeliki oznaczę Wam oczywiście tutaj, ale też linka postaram się, mam nadzieję, że nie zapomnę, słuchajcie, bo zawsze mi to wypada z głowy przy wrzucaniu filmów, dodać właśnie pod filmem, żebyście sobie kliknęli bezpośrednio, żeby Was tam przekierowało. No i moi drodzy, zawsze mówimy sobie otwarcie, co chcemy, jaką mamy, wiecie, myśl, jakie marzenie. No i wówczas właśnie to marzenie zostaje przy naszych urodzinach spełnione. I teraz tak, kochani, zamówiłam sobie pasek z takiej oto firmy. To jest polska firma, która zajmuje się produkcją skórzanych butów, ale też takiej skórzanej galanterii w postaci pasków. Ja wybrałam sobie pasek z myślą o wiosennych stylizacjach, z myślą o cygaretkach. Przepiękny pasek, mam nadzieję tylko, że będzie pasował i zaraz Wam go zaprezentuję. Jeszcze Wam pokażę, jak to przychodzi do nas zapakowane. Ja wiecie, że uwielbiam, jak coś jest przepięknie zapakowane. Sama jak miałam sklep internetowy, to bardzo przykładałam do tego wagę. No i tutaj mamy, zobaczcie, taką przepiękną kopertę. Ja Wam też dam namiar na ten sklep. Zostawię Wam stronę internetową. Ja ich, słuchajcie, odkryłam zupełnym przypadkiem na Instagramie. Jedna z dziewczyn, które obserwuję, zamówiła sobie u nich botki. No i pomyślałam, że naprawdę świetne, bardzo klasyczne, uniwersalne. Zajrzałam na ten sklep i przepadłam. Także tutaj w kopercie była nasza faktura, paragon za zamówienie. A tutaj proszę bardzo, w bibułce jest nasz pasek. Ja akurat wybrałam model, który był na takiej wyprzedaży, promocji, ale to tylko dlatego, że on naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się spodobał. Akurat ten konkretny, więc o, wow, zobaczcie, kojarzycie takie woreczki? Też u mnie były. Pakowałam w takie moje szczotki. Także super. Ja uwielbiam takie rzeczy, bo później możemy sobie w nich właśnie przechowywać czy to nasz pasek, czy coś innego. W tym przypadku na pewno będę korzystała z tego woreczka do paska. Mam też taki woreczek na pasek Pinko. Akurat dzisiaj mam pasek Pinko na sobie. No i dobra, już Wam ten pokazuję. On jest, słuchajcie, cieńszy. On ma tutaj 3 cm szerokości i ma taką, spójrzcie, przepiękną, złotą, długą klamrę. Także może ja go zaraz tutaj na te moje dżinsy założę i sprawdzimy, czy rozmiarowo jest ok. No i przede wszystkim jak wygląda. I proszę bardzo, paseczek wygląda tak. Powiem Wam szczerze, że nie lada wyzwaniem jest jego założenie tak szybko, jeśli chodzi o spodnie ze szlufkami, dlatego że, już Wam pokazuję, on przechodzi, słuchajcie, tutaj i w Pinko mamy W tym pasku pinko mamy tutaj taką przyczepioną, wiecie, szlufkę, jakby to nazwać, no ale tak, no chyba tak to się też na pasku nazywa. W sensie, o, takie coś. No i kochani, jest tylko jedno i wiecie, wkładamy sobie to tutaj dalej już w nasze spodnie, właśnie w szlufki od spodni, a tutaj mamy, moi drodzy, tak, to jedno, to drugie i to jest ruchome, więc też trzeba uważać, żeby tego nie zgubić, żeby to z paska nam się nie zsunęło. Ja muszę wykorzystać, słuchajcie, tę dziurkę, czyli ostatnią, w razie czego oczywiście można sobie tutaj dorobić. No i voilà, proszę bardzo. Ja nie wzięłam go z myślą o jeansach, ja wzięłam go z myślą o cygaretkach, o sukienkach. Uważam, że naprawdę przepięknie będzie wyglądał. Ta klamra naprawdę tutaj robi robotę, moi drodzy. Przepiękny, przepiękny. I to jest w ogóle zamsz. To nie jest skóra, taka wiecie, normalna, tylko tutaj mamy taką powłokę zamszową. Fajnie, super to wygląda moim zdaniem, dajcie znać. Tak więc zostaje ze mną zdecydowanie, bałam się jak to będzie, bo to, no właśnie, jak nie znamy jakiejś marki, nie znamy jakiegoś sklepu, nie znamy ich rozmiarówki, no to różnie może się skończyć. Był też identyczny w takim kolorze taupe, czyli taki wiecie, beżowo-szary, też przepiękny, ale uznałam, że jednak czarny będzie mi łatwiej zestawić, bo zawsze będzie pasował do butów, zawsze będzie pasował też ewentualnie do torebki, ale buty właśnie takie na przykład wiosenne to mam generalnie prawie wszystkie pary czarne. Tak więc uznałam, że ten sprawdzi się mi znacznie, znacznie lepiej. Dajcie znać, kochani, co myślicie. Ja Angelice z tego miejsca bardzo dziękuję raz jeszcze za przepiękny prezent. No, cudno. Cudo, naprawdę. Zakochałam się w tym pasku.